Ziomki, koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama maciek_zdunikowski, podane pode mną i w opisie, bo do końca roku dobijamy 70 tysięcy obserwacji, brakuje bardzo, bardzo mało. Te tyci, tyci, naprawdę tyle brakuje, więc każda pomoc się liczy, mam nadzieję, że wpadniecie i pomożecie zrobić ten cel. Elowina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ziomy, jak widzicie, nie jestem dzisiaj na swojej wyspie, nie jestem też w gangu braci, braci się nie traci, a jak traci, to nie braci, brat bratu bratem, siostra siostrze siostrą, a lamus zawsze będzie lamusem. Tak się oficjalnie <laughs> nazywa nasza baza, ale to nie jest ona. Oczywiście znajduje się na wyspie, gdzie tutaj są startowe nasze roślinki. A to dlatego, że dostałem info od Abry, że mniej więcej w tym rogu znajduje się bardzo dziwna rzecz. I on powiedział, on mi nawet nie powiedział, co to jest, tylko że ej, weź popłyń w okolicy tej wyspy i się rozejrzyj. Ja myślę sobie, ty gościu, co jest? No ale tak sobie tutaj przypłynąłem, no i na początku, kurczę, nic nie widzę, ale później słuchajcie tak, jest łódeczka w jakimś takim dziwnym miejscu i patrzę wyżej, a tu są chmury. Tylko problem jest taki, że ja w Minecrafcie mam wyłączone chmury, więc to jest rzeczywiście bardzo dziwna sytuacja. Nie do końca wiem, co to jest, powiem wam szczerze, ale to wygląda po prostu jak baza, jak latająca baza. Jest, słuchajcie, w kształcie chmury, no gang lamusów pewnie, słuchajcie, nie wie, że ja mam wyłączone chmury, no ale co mogli innego zrobić, także zrobili sobie taką bazę latającą, nie chcę, słuchajcie, tam wbijać, w sensie nie wiem nawet, czy to jest ich baza, czy to nie jest, jest po prostu jakieś kilka klocków, ale totalnie tak to wygląda, bo patrzcie, że jest to po ich stronie Elvisa i agenta, od agenta jest, słuchajcie, oczywiście bliżej i do tego no kto by to takie coś budował? No kto by takie coś budował? Po co? Także podsumuję to w taki sposób. Porównajcie sobie te kilka latających bloków do naszej bazy. Do naszej bazy gangu braci, braci się nie traci, a jak traci, to nie braci. Gdzie mamy, słuchajcie, villagerów i to dwa pokoje. Mamy, słuchajcie, beacon, mamy, słuchajcie, nether, mamy, słuchajcie, potki, mamy pokój Abry, mamy pokój mój. No jest tego naprawdę sporo. Także, no porównajcie i powiedzcie mi teraz, kto wygra wojnę. Nie wiem, czy to widzicie, ale gdzieś tam za mną stoi taki jeden gagatek. <laughs> Ej, nie no, masakra, słuchajcie. Taki chłop, on do mnie strzela oczywiście, słuchajcie, po to, żeby mnie wykurzyć z tej okolicy, no bo on nie chce, żebym ja odkrył te ich bazy, ale patrzcie, słuchajcie, no naprawdę. To trzeba być... Trzeba zamknąć jedno oko i zamknąć drugie, tylko wtedy się nie zobaczy tej bazy. No a tak naprawdę, no to po prostu, słuchajcie, ja i tak to odkryłem. I tak sobie do Elvisa zaraz pójdziemy, bo w ogóle jest Elvisa i Agentix na serwerze, czyli gang lamusów, czyli jest dosyć niebezpiecznie. Nie mogę w takim razie, słuchajcie, się udać do naszej bazy gangu braci, ale spokojnie, mam do Elvisa pewien interes. O, Elvisek mnie nie widzi, patrzcie, słuchajcie, tam sobie skacze, ale on mnie nie widzi. Dobra, słuchajcie, ja w takim razie lecę, ale wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, bo codziennie są odcinki, dzień w dzień wlatują materiały, więc bardzo ważne jest to, żebyście zostawili suba, bo wtedy nic nie przegapicie i oficjalnie dołączycie do gangu braci, braci się nie traci, a jak traci, to nie braci. Także słuchajcie, zostawiajcie subskrypcję i wpadajcie na Instagrama i na TikToka, bo na Instagramie dobijamy 70 tysięcy do końca roku, naprawdę, słuchajcie, brakuje bardzo mało, więc każda pomoc się liczy. Mam nadzieję, że wy także pomożecie. Tutaj, słuchajcie, Ja to przemilczę, bo po prostu to są ręce, które opadają. Także wpadajcie koniecznie na Instagrama i na TikToka, bo na TikToku, słuchajcie, przebiliśmy 200 koła, ale się nie zatrzymujemy. Lecimy po 300 tysięcy i wasza pomoc jest również potrzebna. Także koniecznie, słuchajcie, sprawdzajcie, bo wszystko jest podane pode mną i w opisie. Dobra, słuchajcie, oczywiście chodzi o to, że ja bym chciał od Elvisa wyciągnąć kasę za sprzedaż wyspy. Oczywiście, słuchajcie, wyspy mu w życiu nie oddam, ale kasę przyjąć, oj, bardzo chętnie. Także ja nie wiem w ogóle, czy on, słuchajcie, już czytał moją ofertę. Zapytamy się go.
Zniszcz ten klocek, tchórzu.
Te! Elviso! Elviso!
Drewno się kryje tylko. A jednak nie nawet, a jednak nie.
Chłopie, stary, stary, czy ty widziałeś moją ofertę, stary?
Jaką ofertę, gościu? Weź się poddaj po prostu. I tak nie wygrasz wojny.
Stary, jakie poddaj? Ja mam ofertę do ciebie!
Poddaj się walkowerem. Wasz gang i tak nie ma szans.
Stary, stary, ale możesz zarobić na tym. Stary, słyszysz mnie?
O co chodzi?
Możesz zarobić siano.
O co chodzi?
Stary, <laughs> nie, poważnie, stary, teraz poważnie, na stary, na honor gangu braci, braci się nie traci, mówię, że mam do ciebie ofertę finansową.
Siano? Siano mówisz? Nie, wait, nie wierzę ci, bo wy nie macie honoru, elo.
Tak, tak, my nie mamy honoru, dlatego kradniemy itemy z przeciwnej bazy. Pff, masakra, dobra, gościu.
No wy nam itemy kradniecie, Abra mi zawsze bierze strzały.
Stary, nie, w życiu wam nie kradłem itemu.
A powiedz mi, skąd masz strzały na poziomie, skoro ja mam tylko na serwerze?
Stary, może dlatego, że zobacz, strzelasz we mnie i ja je zbieram po prostu, widzisz?
No powiedz mi.
Te strzały, którymi ty nie trafiasz, ja je zbieram.
Co? Nie, ja aż tak dużo w ciebie nie strzelam, żebyś miał aż tyle. Ja w ciebie mało strzelam.
Stary, ty strzelasz we mnie 10 razy więcej niż tobie się wydaje. Ale słuchaj, stary, do rzeczy. Interes. Interes mam.
No słucham pana sąsiada złego.
Stary, nie czytałeś mojej naprawdę oferty, nie czytałeś?
Jakiej wiadomości?
Stary, no to w takim razie ja, dobra, ja muszę do ciebie wbić, stary, muszę ci powiedzieć, o co chodzi.
No, a masz paszport?
Nie mam paszportu.
No to uznajmy, że masz.
A wypiszesz mi tymczasowy, stary, 10 minut mi wystarczy nawet.
Dobrze.
Dobra, to dawaj paszport, gościu. Dobra, Elviso, ja.
Dobra, kangur, łap paszport.
Jak to? To jest paszport?
Weź paszport.
Ty, ale stary, taki paszport to ja mogę sobie zrobić... O, że, dobra, rzeczywiście, to się nazywa paszport.
Ryty w drewnie.
Okej, dobrze, na ile czasu on starcza?
No 15 minut, 15 minut.
15 minut, dobra, stary, to i tak nadto, słuchaj, akcja jest tego typu. Jak na pewno dobrze wiesz, gang lamusów jest najpotężniejszą drużyną na serwerze.
No pewnie, że tak.
A gang braci jest biedny.
Tak, dokładnie.
I stary, okej, czyli jeżeli to mamy ustalone, jeżeli się w tym zgadzamy, to mówię ci tak. Gang braci potrzebuje pomocy.
Przegra wojnę. No nie mów, że jeszcze tu mamy mieć wojnę i ty mnie błagasz jeszcze o pomoc. No gościu, już byłoby żałosne.
Stary, nie, to nie jest tak, to będzie uczciwa wymiana, stary. Ja chciałbym ci zaoferować sprzedaż mojej wyspy. Bo ją bardzo lubisz, bardzo lubisz moją wyspę, podbiłeś ją.
Słucham? Nie, ona jest za brzydka, stary, za mało rozwinięta jest.
Ale stary, ale pomyśl o tym w ten sposób, że gdyby była właśnie w gangu lamusów, to by była w pewnie najpotężniejszą wyspą. I pomyśl o tym w ten sposób. Jeszcze niedawno byłeś bardzo chętny, żeby podbijać tę wyspę. I...
Ale to tylko, żeby ci zrobić na złość, bo ona wygląda jak wygląda.
Ale stary, ale dobra, ale zobacz to, zobacz to. Tak, już stary, wojna jest naprawdę za chwilę, dosłownie. I co, nie powiesz mi, stary, że z trzech stron atak to nie będzie dobra taktyka.
Tak. Tak.
Ty, to jest genialne! W sumie.
Ej, no to jest dobra taktyka, nie? Z trzech stron a będzie to stary, kij z tym, że was jest dwóch. Kij z tym, ale trzy strony macie.
Ej, to jak bronić naraz tylu wysp?
Stary, no nie wiem. No chyba się nie da tak naprawdę. Ale to nie byłby mój problem, to byłby wasz problem.
To jest ruletka, żeby tą wyspę kupić. To jest ruletka.
Stary, no nie ruletka, no jak ruletka, stary, zobacz, wtedy my mamy jedną tylko, zobacz, wy wtedy musicie podbić jedną wyspę, żeby wygrać wojnę, a my aż trzy, stary, czy to nie jest dobry interes?
To jest genialny interes, ale z drugiej strony, no nie wiem, powiem ci po prostu nie wiem.
Stary, co nie wiesz, no przecież jesteście giga bogaci, przynajmniej tak mówicie, podobno kąpiecie się w złocie, no nie?
Ale ja tą wyspę muszę zobaczyć. Ja tą wyspę muszę ocenić.
I w nederycie.
No stary, w złocie, puf, to temat na najcie się kopiemy, stary.
W totemach, no właśnie, totemy nieśmiertelności, słuchajcie, oni są tam tak bogaci, słuchajcie, tak bogaci są. No to co, Elviso? To co, Elviso? Chłopie,
Czekaj, bo akurat kaszlę potkami.
aha, bo ty oględziny musisz zrobić, tak?
Mam ich tak dużo, mam ich tak dużo, że po prostu, wiesz, kaszlę nimi.
Stary, bo ty oględziny robisz, no tak, przecież na tej wyspie nie macie mniej więcej 20 godzin na dobę. <laughs> Przecież nie znasz tej wyspy w ogóle.
Tu jest uszczerbka lakiernicza, trzeba będzie ją dać do naprawy.
O nie, a to biorę na siebie, to biorę na siebie jak najbardziej, jeżeli by miałaby zostać podpisana, tak, oczywiście, oczywiście, ale zobacz, chciałem powiedzieć, że tutaj masz borówki.
Nie musisz mówić, ja o tym wiem. Creepery i ty to jest po prostu, wiesz. To bym zniszczył.
Masz zboże, to wszystko możecie wykorzystać do walki z nami, no nie?
To bym też zniszczył. Guzik, prawda, po co nam jest zboże, gościu?
Elvisa, co ty robisz?
Przystosowuję sobie to pod zakup wyspy.
Ale stary, to chyba nie jest jeszcze twoja wyspa, tak mi się wydaje.
Ale już sobie ją szykuję, żeby była mentalnie moja, nie?
Stary, ale ja mam gdzieś tę twoją mentalność, stary. Oddawaj te rzeczy, które zebrałeś właśnie.
Słucham?
Oddawaj to!
Słucham?
Oddaj to, bo to jest moje, stary!
Słucham? Słucham, gościu?
Oddaj to!
No nie wiem, czy twoje. Już chyba nie twoje.
No chyba nie, a zapłaciłeś mi, stary, za to? Dałeś mi cokolwiek?
Jeszcze nie. Mogę dać jak chcesz.
Stary, to jest moja wyspa. To jest cały czas moja wyspa, pamiętaj o tym.
Masz dwie skóry, masz big leafy, ale nie bij mnie, gościu, bo chcesz się bić, i jeszcze jeden ruch, a spalę wszystko, więc lepiej się uspokój.
Pamiętaj o tym! Stary, ty wbiłeś tylko na moją wyspę i zgrifowałeś. Stary, stary, i co?
Jeszcze raz nie walniesz, a spalę wszystko.
I to my nie mamy honoru? I to my nie mamy honoru?
Walnąłeś mnie, walnąłeś mnie, walnąłeś mnie.
Stary, bo ty zacząłeś niszczyć moją wyspę bez powodu.
No to masz teraz karmę, proszę bardzo. Gościu, masz teraz karmę.
Oszalałeś.
No dobra.
Oszalałeś po prostu.
No już to zgaszę.
Dobra, stary, idę na twoją wyspę, elo. Dobra, panie Elviso, ja póki mam paszport, chciałbym jeszcze wykorzystać ten paszport. Legalnie, legalnie, także proszę wsiadać, proszę wsiadać, bo tutaj to nie potrzebujesz.
No słucham cię, gościu. Nie wiem, czy mogę, stary, bo ty tak paskudnie jeździsz, że boję się jakiejś kolizji przed moim murem, naprawdę.
Co? Stary, jak ja paskudnie jeżdżę? Ja jestem doskonałym kierowcą.
No teraz to równo jedziesz, ale powiem ci, że twoje cofanie na przykład.
Jestem doskonałym kierowcą. Dobrze, Elviso, zostało mi pewnie z 5 minut tego paszportu, więc bardzo chciałbym go wykorzystać. Słuchaj, ja rozumiem, poniosło cię troszeczkę, mnie też często ponosi i dlatego zniszczyłeś moją wyspę.
No.
Ale wróćmy, stary, do negocjacji, tak?
No, dokładnie. To przypadek.
Wróćmy, zobacz. Tutaj przygotowałem nam bardzo ładne siedzonka, bardzo mięciutkie, ekologiczne swoją drogą.
No to gorsze, no to proszę bardzo, nie ekologiczne, proszę.
Możemy usiąść i podyskutować o tym.
I już gitara.
Ale stary, ale to wygląda jak, wiesz co to, jak to wygląda?
Ale są z żelaza, są solidne.
Ale wiesz, jak to wygląda, stary?
Są, jak?
Wiesz, jak to wygląda? Wiesz, jak to wygląda?
<laughs>
Wiesz? No w każdym razie, wracając do interesów. Ceny.
Co łaska wezmę?
Cena?
Co łaska wezmę za tę wyspę? Co łaska?
No to mam to, mam to, mam to jeszcze.
<laughs> Elviso, ty żartujesz sobie chyba.
<laughs> To jeszcze się trafi.
To są stare rzeczy z Elviso, to są...
Parę strzał ci dorzucę. <laughs>
Nie, Elviso, ty jesteś gorszy niż myślałem. To są rzeczy, które ty mi właśnie ukradłeś.
O, jeszcze dozowniki. <laughs> No jak sam wiesz, też się z tym lubujecie w gangu braci, więc to jest normalne.
My, stary, kiedy okradliśmy was? Kiedy?
2 dni temu, ostatnio, jak widziałem Abrę, wziął mi itemy ze skrzynek różne, to są takie różnorodne rzeczy, że ciężko się to wymienić, ale naprawdę.
A co zabraliśmy? A co? A co? No właśnie, tak drobne rzeczy, on wam pewnie, stary, dwa patyki zabrał, a ty zabrałeś, stary, dwa patyki, a ty zabrałeś, stary, stak emeraldów.
To jest taka sroka właśnie, nie? To jest taka sroka. Na błyskotki. <laughs>
I nederyt zabierałeś.
Jaki jest tak emeraldów?
To chyba nie jesteśmy kwita.
Kiedy niby? Ale kiedy niby?
Stary, dobrze wiesz kiedy. Kiedy odkryłeś naszą, kiedy Agentix pokazał ci bazę naszą.
Ty patrz, patrz, patrz. Patrz. Zobacz, twój paszport jakby odpływał.
Nie, cały czas tu jest, zobacz. Zobacz, stary.
Tak?
Zobacz, stary, cały czas ja go mam w ekwipunku, także chyba jest w porządku, czy nie?
No, powiedzmy na razie, że jest.
Elviso, ja chciałem tylko usłyszeć kwotę, stary. Na pewno będzie zainteresowany kupnem taki filantrop, taki biznesmen poważny jak ty.
Znaczy, czyli ty mi jeszcze, wiesz, jakby jest już taki serio poziom niski, że ty chcesz coś opylić mi i jeszcze mnie błagasz o cenę, stary, naprawdę.
No. Nie, nie, stary. Cena wywoławcza jest ustawiona na jedną sztabkę nederytu, ale ponadto przyjmę co łaska.
Słucham. Słucham. No sztabki ci się za tą wyspę raczej nie dam, bo to byłoby szczerze.
No, a co?
Ja ją wolę już sam podbić, tak szczerze, niż ją odkupić, bo to byłoby takie lamerskie.
Stary, ale dobrze wiesz, że to ci się nie opłaca, bo po pierwsze, ja też, stary, potrafiłem z tobą wygrać, to jest pierwsza sprawa, a druga jest taka, że nawet jeżeli uważasz, żebyś podbił tą wyspę, to byś stracił, stary, zbrojkę, byś stracił strzały, wiesz, o co chodzi?
Ale nie było tam agenta.
To jest więcej warte niż jedna sztabka.
Ej, stary, patrz, święty Mikołaj leci.
Po co ci to?
Patrz w górę, patrz szybko, patrz szybko, święty Mikołaj leci.
Wow.
I święty Mikołaj mi powiedział, że na gwiazdkę twoją wyspę i tak nas trzymamy.
Elviso.
Bijesz mnie na mojej własnej wyspie, to się nazywa deportacja z mojej wyspy, gościu.
Tak, oczywiście, bo jesteś po prostu lamusem i jak cię słucham, to po prostu mi się robi niedobrze, nie mogę na ciebie patrzeć.
Deportacja. Do widzenia, do widzenia.
Elviso, wypadł z tej wyspy, wypadł! Ja ją teraz przejmuję, ja ją przejąłem tę wyspę, mam paszport, jestem legalnym obywatelem tutaj, także wyjdź z niej.
To moja wyspa, lamusie, nie. Za karę twojej wyspy nie kupię. Nieprawda. Do widzenia.
Wyjdź, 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 wyjdź.
Już twojej wyspy nie kupię za karę, bo byłeś niegrzeczny.
Wyjdź, Elviso, wyjdź, Elviso, nie masz ze mną szansy, jestem najpotężniejszym graczem Minecraft.
Byłeś niegrzeczny, Macioch. Już twojej wyspy nie chcę. Już twojej wyspy nie chcę. Mordo, ja nawet się nie biję, bo nie mam takiej potrzeby.
Elviso, nie, Elviso mnie nawet nie bije. XD, XD, Elviso, który do mnie strzela, mówi: nie, ja cię nawet nie biję.
No nie.
Ja, gdzie mam 10 strzałów w sobie, Elviso mówi, nie, ja cię nawet nie biję.
Mogłeś mieć 30, więc bądź wdzięczny, że nie masz.
Tak, 30, tak, Elviso, 130 mógłbym mieć, gdybyś po prostu potrafił grać w Minecraft i nie pudłował, elo! Dobra, powiem wam szczerze, totalnie nie rozumiem logiki Elvisa, ponieważ on najpierw podbija moją wyspę, Broni jej, wiecie, no jakby traci itemy, takie jak zbroja, takie jak potki, takie jak strzały, no nie? To wszystko, słuchajcie, zużywa po to, żeby mieć tą wyspę, a później jak ja mu proponuję to sprzedać za bardzo niską cenę, oczywiście, słuchajcie, że i tak do tej transakcji by nie doszło, bo ja tylko chciałem od niego wyłudzić kasę, a wyspy bym w życiu nie dał. W każdym razie, on mógł się tego domyślać, ale mimo wszystko mógł spróbować, skoro się czuł na siłach ze mną walczyć, to mógł dać mi tą bardzo niską kwotę, a jednak stwierdził, że nie. Także naprawdę, logika jest dziwna, jej nie rozumiem, ale to akurat nie jest nowość, tylko patrzcie, słuchajcie, Elviso mówi, że skąd ja mam tyle strzał, że ja kradnę z gangu lamusów, bo skąd ja mam tyle strzał, a patrzcie, że on tutaj 20 strzał wyrzuca we mnie, ja je wszystkie zbieram, mam je totalnie za frajer, a on później robi ze mnie frajera, gdzie tak naprawdę, słuchajcie, on po prostu mi je oddaje. Tak, Elviso, właśnie dałeś mi ze 20 strzał.
Macioch lama, Macioch lama.
A później mówisz, że kradnę.
Tak? No bo kradniesz, nie?
Stary, nie, nie kradnę, po prostu ty jesteś gamoniem głupiutkim, takim malutkim głupiutkim.
Czy nie? A ty jesteś gościem, który się kryje za tym głupim drewnem, które zniszczę i wbijam do siebie, więc elo lamusie.
Ej, dobra, stary, powiem ci tak, z tym drewnem doskonały pomysł.
Elo lamusie.
Tylko że stary, nie rozwaliłeś go.
Mamy WQ.
Zobacz, nie rozwaliłeś go, ale zobacz, tutaj coś jest cały czas. A co to jest? O.
Ale z siebie noob.
O. O, nie, Elviso, zapraszam, chodź jeszcze raz tutaj, bo ja lubię twoje towarzystwo.
Ale się kryjesz za blokiem. Nie mam już perełek, a właściwie to szkoda mi, bo mam, znaczy mam całą skrzynkę perełek, ale mi na ciebie szkoda jest, nie?
Ja chcę, stary, żebyś Tak, całą skrzynkę perełek.
A nawet 3,5 skrzynki już mamy tego, więc wiesz.
Tak, 3,5 podwójnej skrzyni, wiadomo, i to w jednym magazynie, a w drugim ma jeszcze kolejną skrzynię.
Nie, w 5 magazynach.
No jasne, że tak, Elviso, powiem ci tak. Beka jest z ciebie i z twojego gangu sramusów, bo po prostu jesteście żenujący.
Magazynów mamy więcej niż ty masz IQ, więc wiesz.
Jesteście po prostu giga słabi, tylko po prostu będziecie stroszyć piórko, że o, to my jesteśmy wybitni, mamy tutaj takie fajne, wiesz, wyspy.
<laughs> Powiedział kangur.
A prawda jest taka, Elviso, że perełką, zobacz, ty najlepiej przed chwilą pokazałeś, jak łatwo jest się dostać na twoją wyspę.
Ale ty nie masz pereł, gościu, bo ty nie masz nic w moim gangu.
Stary, ale okej, stary, to, że powiesz, że nie mam perełek, to nie sprawi, że rzeczywiście nie będę ich miał, tak?
No to ci je wezmę, jak nie będziesz miał, gościu.
Logika. Logika, gościu. To, że ty...
Gościu, to jest bardziej niż proste. Lepiej bądź dla Elvisa miły, bo skończysz nie fajno, nie? Nie fajno skończysz.
Stary, ja nie będę dla Elvisa miły, bo Elviso to lamus, a ja z lamusami się nie będę pieścił, tak? Wiesz jak jest?
Powiedział kangur.
Walić leszcze, z lamusami się nie pieścić, nie? Wiesz o co chodzi?
Co?
Dobra, Elvisa, koniec tej gadki, bo po prostu jak ciebie widzę, to mnie głowa boli. Na razie, typie. Ziomki, powiem wam, że to był naprawdę zabawny odcinek, bo Elviso dzisiaj jakoś miał dzisiaj naprawdę dobry dzień, dobry humor, bo nie załatwiał mnie. Dał mi nawet ten paszport, który, kurczę, nie mam go w ekwipunku, musiałem go gdzieś zostawić, ale możemy spróbować wykorzystać jeszcze. To ja sobie spróbuję. W każdym razie ja wam pięknie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, bo tylko wtedy będziecie należeli do tej lepszej grupy na serwerze, czyli oczywiście gangu braci, braci się nie traci, a jak traci, to nie braci, brat bratu bratem, siostra siostrze siostrą, a lamus zawsze będzie lamusem, więc jeżeli nie chcecie być lamusami na zawsze, to dołączajcie do gangu braci, a żeby to zrobić, musicie koniecznie zostawić suba i walnąć w dzwona, bo jeżeli macie suba, to nie przegapicie filmów ani Live'ów, które są niezapowiadane, więc jedyny sposób, żeby ich nie przegapić, to właśnie dzwoneczek. Wpadajcie na Instagrama oraz na TikToka, bo tam, słuchajcie, na TikToku macie bardzo dużo śmiesznych filmików z Maciochem, a na Instagramie oprócz, słuchajcie, mojego codziennego życia dobijamy 70 tysięcy obserwacji do końca roku. Brakuje bardzo mało, więc każda pomoc naprawdę się liczy. Liczę na was i tymczasem dziękuję. Do następnego. Yo!